Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swoich uczniów. Miejsce Mojżesza w nauczaniu zajęli nauczyciele Pisma i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, czego was uczą. Nie naśladujcie jednak ich czynów. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Przygotowują wielkie ciężary, których nie można unieść, i nakładają je ludziom na ramiona, a sami nie chcą ruszyć ich nawet palcem. Czynią zaś wszystko, aby pokazać się ludziom. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zajmować pierwsze miejsca na ucztach i w synagogach. Pragną, aby ludzie pozdrawiali ich na placach i nazywali rabbi. Wy natomiast nie pozwalajcie nazywać się rabbi, gdyż macie tylko jednego nauczyciela, a wszyscy jesteście braćmi. Nie nazywajcie też nikogo na ziemi ojcem, gdyż macie tylko jednego Ojca, który jest w niebie. Nie pozwalajcie również, aby was nazywano mistrzami, bo jedynym waszym mistrzem jest Chrystus. Największy z was niech się stanie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Głoszenie Ewangelii warto rozpoczynać od modlitwy: Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną, grzesznikiem. Nie dorastam do słów, którymi chcę się dzielić z innymi. Nie mogę zapomnieć, że pierwszy potrzebuję lekarstwa, dobrej nowiny na moje rany. Ale nie mogę też czekać, aż będę w pełni uzdrowiony, by dopiero wtedy ratować braci mocą żywego słowa. Bóg może działać przez moje puste ręce, mogę być pasem transmisyjnym Jego miłosierdzia. Bylebym tylko nie poczuł się przez to ważny i nie szukał uznania w oczach innych. Tak łatwo stracić szczere serce dziecka i zamienić miłość na podziw. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną, grzesznikiem.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.